Dzień dobry kochani, witam serdecznie, w sumie dobry wieczór, bo dzisiaj już mówię koniec pracy, jest realizacja kolejna, to jest 30 cel przygotowanych tak zwanych promocyjnych, ale jest pan klient, który sobie zażyczył 30, a nie 20, tak jak żeśmy robili do tej pory. I kochani, zobaczcie, przygotowaliśmy zestaw nasz promocyjny, który się naprawdę przyjął dobrze wśród klientów. Dla pierwszych, którzy dostali pierwsze tak zwane cele, teraz drudzy, którzy sobie domawiają, albo koledzy się gdzieś dowiedzieli. I chciałem wam pokazać, jak wygląda zestaw 30 cel, żeby ktoś miał rozeznanie, bo tu już są kolejne na wykończenie na jutro, ale to będzie na jutro. I zobaczcie kochani, tutaj akurat macie w tym segmencie 2, 4, 5, czyli 5 razy 6, to macie razem 30 cel. Tak one wyglądają. Chciałem wam pokazać dokładnie, jak wyglądają, jak wygląda wymiar takich 30 cel, bo właśnie jest dużo zapytań, jest tak, albo klienci sobie życzą nietypowo 10 cel, 12 cel, a dzisiaj właśnie mieliśmy telefon, że klient sobie życzył 30 cel, dlatego tą realizację szybko mu przygotowaliśmy, żeby jutro była do wysyłki. I zobaczcie, cele są w standardzie, tylko zaraz zobaczymy, czy tej miary starczy, ale starczy. I zobaczcie kochani, wychodzi ponad 300 cm, to macie kochani 300, zaraz zobaczymy tak mniej więcej 300 chyba wyjdzie, bo one są nierówno, no 305, ale jakby były ściśnięte, to musi wyjść idealnie 3 metry, no bo tu widzicie, są rozszerzenia, a każda cela ma 50 cm, czyli jakbyśmy zrobili to szerokość tych wszystkich cel będzie 300, 3 metry, 300 cm dokładnie. Wysokość od ziemi, jeśli by ktoś chciał wiedzieć, jak te 5 się przedstawia, to zobaczcie kochani, macie dokładnie 2 metry. 2 metry równiutkie jest do samej góry, także macie 5, taki słupek 1, 5 cel, to macie 2 metry na 50 cm, czyli w sumie te 30 cel to macie 3 metry na 2 metry. I tak zawsze wspominałem na każdym nagraniu. Cele, które wykonujemy, te promocyjne, są bardzo mocne, bo tu może pokażemy dokładnie, że cela jest zawsze z 15 płyty wiórowej. To nie jest żadna 12, tylko to jest 15 płyta wiórowa. I teraz zobaczymy. I tutaj zobaczcie kochani, tyły mamy białe. Tyły tym razem dostaliśmy delikatnie cieńsze, bo to jest płyta HDF-ka tak zwana biała, ładna, 3 mm, ale resztę wszystko zostało, czyli cała budka jest zrobiona z płyty wiórowej 15. Do tego te grzebienie, jak zawsze wspominam, z tą bardzo fajną ramką, gdzie któryś tam z klientów nawet w komentarzu się oburzył, że super hiper, no ona jest super hiper i nie ma tego, nie ma co dyskutować, bo no jest jedna chyba z najlepszych, jaką jest wykonywana obecnie na naszym rynku i zawsze ją będę prezentował i zawsze będę dumny z takiej ramki, którą przygotowujemy dla naszych klientów. I do tego, kochani, macie ruszt. Ten ruszt drewniany, tak jak zawsze wspominałem, czyli tu mamy akurat czarną sklejkę wodoodporną, patyki bukowe. Do tego jest 18 sklejka podfrezowana ładna. No i do tego jest ta taca twarda tak zwana, bo widać już dokładnie widać, że jest 8 mm taca twarda. Do tego jest rękojeść i zobaczcie, jak taki starszy hodowca sobie wyciągnie wszystko, ma czyściutką celę, może sobie czyścić ładnie, nie ma żadnej ramki obrotowej, która stoi w połowie, mu przeszkadza, bo tak jak ja zawsze pokazuję na tych filmikach, o co chodzi z tą ramką obrotową. Jeśli ma klient ramkę obrotową i ją zrobi, no tak przykładowo tu nam pokaże, o, to ona tak mu zostanie. I teraz tu jest ok, tu wyczyści, ale co na dole zrobi z tą ramką? Jak ją nie ruszy, bo ona jest zablokowana na tych tak zwanych uszach, my to nazywamy. A jeśli jest ramka przestawna, to zobaczcie, kochani, wpinacie, możecie sobie ją wpiąć w ten sposób, trzymie się, wypiąć sobie w ten sposób i odłożyć. I tak jak tutaj pokazywałem wcześniej, wkładamy sobie ruszcik. Ruszt jest bardzo masywny, jest drewniany. Do końca dochodzi do tego taca i te właśnie podcięcia, które zawsze każdemu pokazuję, jak to wygląda z tym podcięciami. Zobaczcie, macie podcięcia, jest zlicowany pięknie, macie wszystko połączone, zlicowane jest idealnie i tak się ona prezentuje. Tu macie ładne rękojeść, można rączkę sobie włożyć, jeśli będzie się gdzieś blokowała, bo wiadomo, podejdą jakieś odchody, no to można przytrzymać, nie ma problemu żadnego. Ale widzicie, chodzi ładnie, wszystko perfekcyjnie i macie przygotowane. Do tego rameczka, ta rameczka oczywiście najlepsza, jak to się mówi na świecie, bo tak będę cały czas promował, czy to się komuś podoba, czy nie. No i tak ona się prezentuje. Kochani, tak było w tej promocji, będzie do końca roku. Jeśli byście sobie życzyli taki zestaw, mówię 20 cel, czyli mówimy bez tego, bo to będzie wtedy ten zestaw, on kosztuje 2000 zł płatny kurierowi przy dostawie na jednej palecie. Jeśli któryś z Państwa by sobie życzył klient 30 cel, będzie ciut drożej, bo tu niestety dochodzi ciut droższa jest paleta, ale tam chyba wychodziło dokładnie o 150 zł droższa realizacja, no to czyli by wyszło tam 3150 chyba z tego co pamiętam, te wszystkie 30 cel. Kochani, także gdybyście sobie życzyli, to serdecznie zapraszam, bo ta promocja będzie trwała na pewno do końca roku. Jeśli się ceny rynkowe nic nie zmienią, to oczywiście będzie to trwało jeszcze na tak zwanym po nowym roku, po 26 roku. Ja ze swojej strony oczywiście serdecznie zapraszam, jeśli, kochani, podobają Wam się filmiki, łapka do góry i serdecznie Was zapraszam na kolejne realizacje.